MUKS Poznań w półfinale Mistrzostw Polski Juniorek do lat 17. Zespół trenera Krzysztofa Dobrowolskiego wygrał turniej ćwierćfinałowy, który odbył się w hali przy ulicy Spychalskiego. Młode koszykarki z Poznania nie miały jednak zbyt trudnej przeprawy. Najpierw bardzo wysoko pokonały trójkę Żyrardów, to wicemistrz grupy mazowieckiej 78-36. Dzień później wręcz zdeklasowały czwartą drużynę grupy Dolnośląsko-Opolskiej MKS MOS Wrocław aż 107-43. Nic zatem dziwnego, że trener Dobrowolski za bardzo nie miał powodów do narzekania i chwalił swoje podopieczne. Jednak przed decydującym meczem o zwycięstwo z Zagłębiem Sosnowiec było wiadomo, że obie ekipy awansowały już do półfinały. Ale teraz ważne jest, kto wygra turniej, ten będzie mieć teoretycznie łatwiejszych rywali w turnieju półfinałowym. Zatem od początku rywalizacji MUKS z Zagłębiem Sosnowiec była niezwykle zacięta walka. Naraz prowadziły gospodynie, a po chwili już sosnowiczanki. Dlatego losy tego spotkania rozstrzygnęły się dopiero na 3 minuty 40 sekund przed końcem tego meczu. Trener Dobrowolski, niezadowolony z postawy swoich koszykarek, poprosił o 60 sekund przerwy. I ten czas jego podopieczne wykorzystały idealnie. Trzy błyskawiczne przechwyty w okolicach środka boiska i MUKS odjechał zespołowi z Zagłębia na 8 punktów. W końcówce dzięki mądrej grze, szczególnie Zuzanny Marczyńskiej i Zuzanny Winkel, MUKS utrzymał prowadzenie i mecz zakończył się wynikiem 65-59. MVP tego spotkania została Weronika Bladocha.
Przeciwniczki się nie poddały, walczyły do końca. My błędy popełniałyśmy, co zaważyło na tym, że odjechały w pewnym momencie, ale wzięłyśmy się w garść, byłyśmy drużyną i skończyło się, jak się skończyło.
Spodziewałaś się, że Zagłębie będzie tak walczyć po tym wczorajszym zaciętym meczu z Trójką Żyrardów?
Tak, no one miały jednak mnóstwo wygranych, nie przegrały żadnego meczu. No nikt nie odda tutaj teraz meczu. To są już ćwiartki, potem finały. Co ma być, to będzie i no.
Weronika, powiedz, czy stać Was na medal Mistrzostw Polski Juniorek?
No tak, będziemy o to walczyć, nikomu się nie ulegniemy.
Z kolei asystentka trenera Aleksandra Semler doceniła grę swojej drużyny i liczyła na dobre losowanie turniejów półfinałowych.
Mam nadzieję, że trafimy na fajne zespoły, z którymi można powalczyć i wygrać i naszym celem jest dostać się do finału.
Teoretycznie powinno być łatwiej, bo trafiacie na jedną drużynę z pierwszego miejsca i dwie z drugiego. Rzeczywiście tak może być?
Tak, tak, może być. Tak będzie na pewno. Tylko oby te zespoły z drugiego miejsca nie były lepsze od nas i może ktoś, że zajął ktoś drugie miejsce, to nie znaczy, że ktoś jest gorszy, bo tu mogło się podwinąć, tak jak mówię, no Sosnowiec wyszedł jako drugi z naszych ćwierćfinałów, a nie uważam, żeby był słaby, więc walczmy i mamy swoje cele i realizujmy je.
Chyba nie będzie aż tak źle, bo MUKS w półfinale w Gorzowie Wielkopolskim zagra z tamtejszym AZS-em, Sokołowem Podlaskim i RMKS-em Rybnik. Awans do turnieju finałowego jest zatem jak najbardziej w zasięgu poznanianek. Trzymamy kciuki i wierzymy, że ekipa trenera Krzysztofa Dobrowolskiego zamelduje się w turnieju finałowym o Mistrzostwo Polski juniorek do lat 17.